Cześć, witam Was ponownie na kanale Obiekcje. Sprawa, która ma miejsce na zachodniej granicy, czyli temat dotyczący migracji, nielegalnej migracji migrantów w Polsce, stał się tematem głównym, dominującym w tym momencie, jeżeli chodzi o dyskurs publicystyczny, dyskurs polityczny, społeczny w Polsce. I wcale się nie dziwię, bo to, co się dzieje na granicy zachodniej, jest nieakceptowalne. Z jednej strony mamy na granicy wschodniej strażników granicznych, którzy robią wszystko, żeby nie dopuścić do tego, aby ludzie, którzy nie powinni znaleźć się w Polsce, bo nie mają legalnej podstawy do tego, by znaleźć się w Polsce, bronią tej granicy. Wiemy już o tym, że nawet z narażeniem własnego życia, już nie mówiąc o tym, że z narażeniem własnego zdrowia. Tymczasem na zachodniej granicy sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Pokazała to ostatnio telewizja e, Republika, ponieważ mogliśmy jako widzowie zobaczyć, jak wygląda ten proces w cudzysłowie od wewnątrz i on od zewnątrz. I on, powiem szczerze, prezentuje się bardzo niepokojąco, bo to, co myśmy zobaczyli, to przypomina mi nic innego, jak jakąś dziwną wymianę, w cudzysłowie, tylko że jednostronną szpiegów. Gdzieś na jakimś moście jedni ludzie przerzucają innych ludzi. To jest nieakceptowalne, to jest skandaliczne. Coś takiego nie miało, nie ma prawa się dziać w Polsce, a jednak się dzieje za przyzwoleniem polskich władz i wygląda to również na to, że również za przyzwoleniem polskich służb. To trochę tak, jakbyśmy mieli na przykład, nie wiem, atakuje nas gangrena, atakuje nasze kończyny gangrena. Mamy lewą i prawą rękę zaatakowaną gangreną i do jednej z tych rąk, no powiedzmy, że do prawej, aplikujemy antybiotyk, a lewą zakażamy jeszcze bardziej. Taki organizm nie ma prawa funkcjonować dobrze, taki organizm nie ma prawa funkcjonować zdrowo. W pewnym momencie dojdzie przynajmniej do amputacji jednej z tych kończyn. Tak to mniej więcej wygląda ze strony e, takiej, można powiedzieć, e, alegorycznej, jakiejś takiej porównawczej. Ale skupmy się na tym, co się tak naprawdę wydarzyło na tej granicy, czego byliśmy świadkiem. Co możemy o tym powiedzieć? Otóż możemy powiedzieć jedną rzecz. Przede wszystkim wygląda na to, że służby niemieckie nie weryfikują tych ludzi. Dlaczego twierdzę, że nie weryfikują tych ludzi? Dlatego, że pani funkcjonariusz Straży Granicznej, a przynajmniej tak informują służby niemieckie, twierdzi, że ci ludzie zostaną poddani procesowi weryfikacji tutaj w Polsce. Oznaczałoby to, że służby niemieckie nie wywiązały się, jeżeli nie całkowicie, to przynajmniej częściowo, z swoich obowiązków tam w Niemczech. No chyba że, chyba że i tutaj założymy jedną rzecz, że wywiązały się i stwierdziły, że te osoby to były osoby, które dostały się do Niemiec z terenów Rzeczypospolitej. Teraz pytanie jest następujące. Co, jeżeli to nie jest prawda? Co, jeżeli służby niemieckie wprowadzają w błąd albo namawiają tych migrantów do tego, żeby oświadczyli, że znaleźli się na terenie Niemiec, ponieważ znaleźli się na terenie Polski? Pytanie, co z takimi migrantami? Bo ja rozumiem sytuację, w której na przykład polska strona dała wizę jakiemuś migrantowi albo z powodów turystycznych lub z powodów dostępu do rynku pracy, ponieważ taka osoba na przykład pracowała w Polsce, potem zrezygnowała z pracy i udała się do Niemiec. Tylko tacy ludzie, można byłoby ich weryfikować bardzo łatwo, bo oni znajdowaliby się w naszym systemie wizowym. I faktycznie, jeżeli taka osoba znalazłaby się na terytorium Niemiec, chociaż taka osoba ma prawo, jeżeli to jest wiza Schengen, to od razu mówię, że ma prawo znaleźć się na takim terytorium, w terytorium Niemiec, nawet jeżeli ta wiza została, powiedzmy, jej termin ważności minął, a na przykład aplikowała o pobyt e, tymczasowy w Polsce i teoretycznie ciągle podlega temu procesowi, taka osoba ma prawo być na terenie strefy e, Schengen. To nie jest nic nadzwyczajnego, ale musi posiadać po prostu paszport. Natomiast jeżeli tego paszportu nie ma, to mamy do czynienia z osobą, która na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest osobą, która w ogóle na terenie Unii Europejskiej, już nie mówię tylko i wyłącznie o terenie Polski, ale całości, znalazła się w sposób nielegalny. I teraz pytanie jest następujące. W jaki sposób ona znalazła się? Czy są to faktycznie naprawdę ci ludzie, którym udało się przejść przez tę granicę na Białorusi i przedostać się do Niemiec? To jest prawdopodobne, nie mówię, że nie. Takie, taka część osób na pewno się tam przedostała, bo mieliśmy do czynienia i być może jeszcze ciągle mamy do czynienia z ludźmi, którzy pomagali tym migrantom w przedostawaniu się z granicy w głąb Polski, a potem być może jeszcze i dalej, ale na pewno na teren Rzeczypospolitej tak. I to już również pokazała telewizja Republika jakiś czas temu, mówiąc na przykład o pani Suchanow albo o panu Kramku.
Tylko teraz pytanie jest tego typu. Co z tymi ludźmi należy zrobić? Bo strona niemiecka, i tu jest cały klucz sprawy, wymaga od nas, abyśmy tych osób nie deportowali, tylko trzymali i utrzymywali ich tutaj w Polsce. Powiem wam jedną rzecz i powiem wam to z doświadczenia, że osób, yy, którzy są migrantami i chcą przebywać w Polsce, jest bardzo dużo. Osób, które aplikują o tymczasowy pobyt, tylko robią to w sposób legalny. Mówimy tutaj cały czas, teraz w tym momencie o e, migrantach, którzy na terenie Rzeczypospolitej Polskiej znaleźli się w sposób jak najbardziej legalny, zgodny z prawem, z poszanowaniem prawa polskiego. Od razu zaznaczam, o, mówię w tym momencie o ludziach, którzy są tutaj, z poszanow- którzy dostali się tutaj z poszanowaniem prawa polskiego, czy też prawa europejskiego. To jest bardzo zasadnicza różnica, bo mamy też do czynienia z ludźmi, którzy tego nie przestrzegali. I teraz kwestia polega na tym, że ja wiem o tym, że takich ludzi w Polsce jest dużo. Podam Państwu przykład. Żeby się dostać do Urzędu Wojewódzkiego, do, tutaj jest przykład Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego, a jest się migrantem, to trzeba w takim urzędzie wojewódzkim zająć sobie kolejkę. I żeby zająć sobie kolejkę, ponieważ jest tak dużo ludzi, którzy chcą przebywać w Polsce i robić to na sposób jak najbardziej legalny, żeby zająć taką kolejkę, to w takim urzędzie wojewódzkim trzeba się znaleźć już przed godziną czwartą z rana, mimo że urząd wojewódzki czynny jest od godziny ósmej piętnaście. Dlaczego? Dlatego, że jest właśnie tyle osób. A limit pracy urzędników, no, jest ograniczony. To znaczy, jeżeli załatwiamy pewne rzeczy, a jest tam system kolejkowy, no to jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli pojawimy się później, to sprawę, którą chcemy załatwić i w takim dniu nie załatwimy. Wiem to z własnego doświadczenia. Wiem że również, że mniej więcej w, w, na Dolnym Śląsku na taki pobyt tymczasowy, na taką decyzję czeka się mniej więcej około roku czasu. Z tego co wiem, w województwie wielkopolskim są to prawie dwa lata. Tak więc osób, które ubiegają się o tymczasowy pobyt, i mówimy o tu cały czas, którzy robią procedurę legalną, jest bardzo dużo. Natomiast my nie mamy do czynienia z tymi ludźmi. Na granicy zachodniej nie mamy do czynienia z tymi ludźmi, bo ci ludzie, którzy y, aplikują o pobyt y, tymczasowy w Polsce, przebywają na terenie Rzeczypospolitej. Co więcej, jest to wymagane, aby na przykład podali informację o tym, gdzie się znajdują i są zobowiązani prawnie do tego, że ewentualną zmianę, której dokonują na przykład swojego miejsca zamieszkania, swojego miejsca pobytu, również do urzędu zgłosić. Jest to w ich dobrym interesie, bo jeżeli tego nie zrobią, a nastąpi weryfikacja ze strony Straży Granicznej, no to może się okazać, że ich nie ma i wtedy taki proces zostanie anulowany.
I, a to się czeka naprawdę po kilka miesięcy. No i jest duże ryzyko, że można sobie na, po prostu zepsuć tą całą, tą, ten, ten cały plan do tego, żeby zostać tutaj w Polsce. A nie chodzi o to, żeby ludzie, którzy chcą pracować w Polsce, chcą przebywać na terenie Rzeczypospolitej, bo na przykład wiążą sobie z Polską, mają jakieś plany, nie chodzi o to, żeby im tego utrudniać. Nie chodzi o tych ludzi, właśnie chodzi o tych ludzi, którzy za każdym razem już na samym wstępie omijają polskie prawo i polskie procedury. I z tym mamy do czynienia na stronie, ze strony Niemiec. To wygląda bardzo źle, bo to wygląda mniej więcej tak, jakby ci ludzie, Niemcy, się pozbywali tych migrantów. To jest prawda, oni się pozbywają, tylko nikt nie mówi o tym po prostu głośno. Tych, których nie potrzebują e, u siebie. Przypuszczam, że jeden właśnie ze sposobów tego typu jest powiedzenie przez strażnika albo funkcjonariusza niemieckiej służby, że musisz oświadczyć, że na terytorium Niemiec albo na terytorium innego państwa Unii Europejskiej znalazłeś się poprzez granicę Polski na przykład. I taka osoba wtedy jest do nas deportowana. Ale kwestia polega na tym, że jeżeli my mielibyśmy prawo później taką osobę deportować do swojego kraju, z którego pochodzi, to jeszcze nie byłoby to najgorsze, co mogłoby nas spotkać. Tylko problem polega na tym, że my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby tych ludzi w Polsce utrzymać i rozpocząć tak naprawdę proces, żeby oni się tutaj znaleźli. A to już jest coś, co jest moim zdaniem nieakceptowalne, bo myśmy tych ludzi tutaj do Polski nie zapraszali. Zapraszały ich w dużej mierze Niemcy jeszcze kilka lat temu i uruchomiły tą całą, e, tą całą migrację na niespotykaną wcześniej, przynajmniej ja sobie nie pamiętam, przynajmniej ja sobie nie przypominam, e, skalę. No i mają z tego powodu kłopot, dlatego że ci migranci generują bardzo dużą ilość kłopotów w ich ojczyźnie. I to jest ten problem, a to się wiąże z niezadowoleniem społecznym, a niezadowolenie społeczne może doprowadzić do tego, że ludzie, którzy sprawują władzę i sprawują władzę już od dawna, wspinają się na, w tych szczeblach kariery, żeby być jeszcze wyżej, żeby mieć jeszcze większe pieniądze, jeszcze większą władzę, jeszcze większe możliwości, mogą zostać od tej władzy odsunięci i mogą do władzy przyjść ci ludzie, którzy temu procesowi wcześniej nie podlegali. A władza, jedną z zasad władzy, oprócz tego, żeby zdobyć władzę i utrzymać, jest również jej sukcesja. I władza nie może sobie pozwolić na to, żeby sukcesja nastąpiła w... Znaczy, żeby sukcesorami byli ludzie, którzy w cudzysłowie są do tego niepowołani. To muszą być nasi ludzie. Więc ten mechanizm przybrał na sile. Tego można było się spodziewać, że zaraz, gdy skończą się wybory prezydenckie, tak właśnie się stanie. Mówiłem o tym na kanale yy, wcześniej i miałem rację. I nie trzeba było być jakimś zbytnio bystrym obserwatorem, żeby dojść yy, do tych wniosków. Dzięki mediom mamy okazję yy, ten proces obejrzeć tak, jakbyśmy byli świadkami, ale również dzięki ludziom, którzy na tych granicach są. I teraz pytanie jest, co może zrobić w takiej sytuacji strażnik graniczny, bo istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że w tym momencie władze niemieckie łamią polskie prawo. I teraz strażnik graniczny może posłusznie wykonywać rozkazy, dlatego że istnieje również duże prawdopodobieństwo, że polska władza od tego, do tego łamania prawa ze strony Niemiec została w pewnym sensie, w cudzysłowie można powiedzieć, przymuszona. Politycznie, ekonomicznie, traktatowo albo ze zwykłej, ze zwykłej chęci robienia kariery później dalej w Europie, co jest bardzo intratne. Ale drodzy strażnicy graniczni, drodzy funkcjonariusze, wy tych karier nie zrobicie w Europie, a możecie mieć później z tego powodu konsekwencje. I teraz kwestia, konsekwencje prawne. I teraz kwestia jest tego typu, co mogą zrobić strażnicy? Otóż strażnicy mogą odmówić albo poprosić o to, aby taki rozkaz, który mamy do czynienia ze służbami, więc jest to struktura hierarchiczna, został wydany na piśmie. I na przykład do takiego rozkazu na piśmie można się również na piśmie ustosunkować. Jest to bardzo ryzykowne, bo można stracić pracę. I teraz kwestia polega na tym, co powinna w tym momencie zrobić opozycja. Otóż opozycja powinna zagwarantować, że każdy strażnik graniczny, funkcjonariusz policji, funkcjonariusz publiczny, który odmówi wykonania takiego rozkazu, jeżeli nastąpi zmiana władzy, będzie przywrócony do pracy. Jeżeli odmówi, zostanie zwolniony, zostanie mu wypłacone wynagrodzenie za czas, w którym nie pracował. Od razu mówię, takie powinno, takie powinno być rozwiązanie. A wszelkie konsekwencje dyscyplinarne, jeżeli ta władza wobec takiego funkcjonariusza rozpocznie albo będzie chciała wyciągnąć, zostaną mu anulowane. Dlatego, że funkcjonariusze też muszą się czuć bezpiecznie, bo oni są postawieni trochę w sytuacji, trochę w pewnym sensie w sytuacji bez wyjścia, bo oni też mają, znaczy bez wyjścia, zawsze jest jakieś wyjście, ale ja jestem w stanie to zrozumieć, bo oni mają swoje rodziny, swoje problemy, swoje rodziny, tak jak powiedziałem, swoje rodziny na utrzymaniu, mają jakieś aspiracje zawodowe, albo nawet jeżeli nie mają aspiracji zawodowych, to chcą mieć święty spokój. A w, hier- w hierarchicznych instytucjach najlepszym sposobem na to, żeby mieć święty spokój, jest po prostu bierne mm, posłuszeństwo i czynne wykonywanie yy, rozkazów. Tylko od razu mówię, że ci sami strażnicy żyją w takiej trochę schizofrenicznej rzeczywistości, bo z jednej strony zaraz mogą się znaleźć na granicy białoruskiej, na granicy wschodniej, gdzie będą bronić Polski przed tymi samymi ludźmi, którzy od strony zachodniej są herzlich willkommen w Polsce. I to jest naprawdę sytuacja, która, którą powinno zrobić opozycja. A wobec Tuska, który podpisał ten tak naprawdę pakt migracyjny, powinno się w momencie, kiedy się przejmie władzę, wystosować akt oskarżenia. Dlatego, że nie może być tak, że jeżeli, ja już tu powtarzałem ten przykład kilkakrotnie, jeżeli mieszkamy we wspólnym bloku i płacimy czynsz do tej samej spółdzielni mieszkaniowej, to nie znaczy, że jeżeli ja zaproszę swoich gości i będę miał ich dosyć, to mam ich wrzucić swojemu sąsiadowi, żeby ich utrzymywał. Tak nie powinno działać struktura europejska, ale niestety tak działa, ponieważ Niemcy nie są w stanie przyznać się do błędu, natomiast konsekwencje działań swoich lubią obarczać inne, inne państwa. I prawda jest taka, bo nastąpiło wielkie oburzenie, że ktoś powiedział, że to są śmie- że ci migranci to są ludzie śmieci, z, za, którzy, Niem, których Niemcy chcą się pozbyć. I to jest niestety rzecz biorąc prawda. Tylko że to nie Polska ich w ten sposób traktuje, tylko traktują tych ludzi tak naprawdę Niemcy, bo Niemcy mentalnie, mówię o strukturach niemieckich, o władzy niemieckiej, mentalnie wcale się nie zmieniły od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. To jest wciąż to samo myślenie. Jeżeli mamy ludzi, których nie chcemy mieć u siebie, to najprostszym rozwiązaniem jest się ich pozbyć. Oczywiście wygląda to bardziej humanitarnie niż w trzydziestym dziewiątym, czterdziestym, trzydziestym ósmym, W czterdziestym pierwszym czy w czterdziestym drugim, czy powiedzmy w czasie drugiej wojny światowej. Ale to jest wciąż to samo myślenie i to jest wciąż to samo podejście ze strony władz niemieckich. A zmuszenie innych państw do tego, żeby ponosiły konsekwencje błędów polityki niemieckiej, uważam za naprawdę skrajnie chamskie. I przestańmy już się oszukiwać tym, że nastąpiło kiedykolwiek jakieś polsko-niemieckie pojednanie. Ludzie, którzy nie są w stanie oddać nam dzieł sztuki naszych własnych zrabowanych podczas drugiej wojny światowej, eksportują do nas ludzi, których w ogóle nie chcą mieć u siebie, a którzy znaleźli się tam tylko i wyłącznie w wyniku ich błędnej polityki, błędnych decyzji, które zostały wcześniej podjęte. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.